W jaki sposób grubasy manipulują traderami za pomocą darmowej wiedzy w postaci formacji cenowych oraz jak wygląda aktualna sytuacja na Bitcoinie. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z zarabianiem oraz marketingiem w internecie, zarabianiem na rynku kryptowalut oraz budowaniem dochodu pasywnego. A w dzisiejszym materiale będziemy rozmawiali na temat analizy technicznej, na temat tego, co aktualnie dzieje się na Bitcoinie oraz pokażę Wam, w jaki sposób grubasy manipulują wiedzą, darmową wiedzą, którą możemy znaleźć u wujka Google, jeżeli chodzi o formacje cenowe, w jaki sposób to wykorzystują, w jaki sposób wykorzystują naszą naiwność, naiwność początkujących traderów, którzy myślą, że korzystając z tej darmowej wiedzy będą mogli zarobić. Pokażę Wam, w jaki sposób grubasy manipulują ludźmi i w jaki sposób właśnie wszystkie te osoby, które korzystały z tej wiedzy, akurat na tym przykładzie po prostu straciły swoje środki w postaci zaliczenia stop lossu. Jesteś nową osobą na moim kanale lub go jeszcze nie subskrybujesz, a interesują Cię możliwości zarabiania w internecie, rynek kryptowalut, edukacja związana z rynkiem kryptowalut, sygnały, jakie możesz dostawać na wzrosty i na spadki, subskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi informacjami, z kolejnymi możliwościami. Na początek zaczniemy od mojego wpisu na TradingView z 5 maja, czyli z wczoraj, w którym pokazywałem uformowaną formację cenową głowy z ramionami, sugerującą zmianę trendu. Widzimy, mamy tutaj krótkoterminowy trend spadkowy. Formacja głowy z ramionami tutaj sugeruje nam właśnie zmianę trendu. I w swoim tym wpisie napisałem, że jeżeli pójdziemy w górę, mieliśmy wtedy test tego poziomu, to możemy zobaczyć kolejne poziomy 9200, a w dniu dzisiejszym, gdyby to się zrealizowało, moglibyśmy zobaczyć poziomy na przykład 10 tysięcy czy 9500. Natomiast dodałem, że zakładam również scenariusz spadkowy. W przypadku, jeżeli okaże się głowa z ramionami zmyłką taka, jaka miała miejsce właśnie w kwietniu, na początku kwietnia, i to również tutaj podlinkowałem, żeby osoby, które śledzą mnie na platformie TradingView, mogły sobie zobaczyć, o co chodzi. Za chwilkę właśnie Wam pokażę, w jaki sposób wtedy te osoby zostały zmanipulowane Ja również, ponieważ również tą głowę z ramionami widziałem. I w jaki sposób zostały zmanipulowane teraz. Formacje cenowe, jest to darmowa wiedza, jeżeli sobie wpiszecie w Google, są to formacje, które pokazują nam, teoretycznie w cudzysłowie pokazują nam, w którym kierunku może pójść kurs, gdzie ustawić swoje wejście i co najlepsze, gdzie ustawić swój stop loss. Jeżeli banki, instytucje, grubasy wiedzą, gdzie ty ustawiasz stop loss, to co zrobią z twoim stop lossem? Zanim pójdą w tym kierunku, w którym zamierzali i który ty również widziałeś. Ja ci powiem, co zrobią. Wybiją twój stop loss i pójdą właśnie w twoim kierunku. I zobaczcie, to miało właśnie miejsce, za chwilkę wam to pokażę na przykładzie kwietnia i pokażę wam to na przykładzie właśnie wczorajszym. Mamy właśnie tą głowę z ramionami, tak, czyli mamy lewe ramię, prawe ramię, głowę, prawe ramię, neckline, czyli ta linia szyi, przebicie, retest i teoretycznie z tego poziomu kurs powinien iść w dół, czyli w naszym kierunku, w którym zamierzaliśmy. No i zobaczcie, przykład może, ok, przykład ten wczorajszy. Mamy trend spadkowy, mamy lewe ramię, mamy głowę, mamy prawe ramię, prawe ramię zostało wybite. Można powiedzieć, że przetestowane, okolice tego poziomu zostały przetestowane. Widzimy, że ta linia była linią tutaj oporu dla ceny. Cena nie mogła go przebić, przebiła go mocnym impulsem, wróciła. Tutaj widzieliśmy już, ludzie się pakowali na wzrosty, widząc te dwie kolejne świeczki. I nagle zobaczyliśmy mocny impuls, który wybił wszystkich tych, którzy oczywiście ustawiali gdzie swoje stop lossy, poniżej właśnie tego poziomu, poniżej teraz wsparcia dla ceny. Niektórzy ustawiali jeszcze tutaj, mieli swoje stop lossy, ponieważ zaczynali już wzrosty na tych poziomach, widząc tą formującą się formację cenową. I wszystkie te osoby, które miały stop lossy tutaj czy tutaj, zostały wybite z rynku. Po czym kurs teraz spokojnie sobie idzie w górę. Taka sytuacja właśnie miała miejsce w kwietniu. I o tym właśnie pisałem. Zobaczcie. Mieliśmy tutaj po prawej stronie mamy trend wzrostowy. Mamy trend wzrostowy, mamy lewe ramię i mamy prawe ramię. Co tu możemy zobaczyć? Przebicie mocnym impulsem, tak jak to miało miejsce tutaj. Przebicie mocnym impulsem, Przebicie mocnym impulsem. Retest tej strefy, czyli kurs tutaj powrócił, zobaczcie, widać to teraz wyraźnie, przetestował tą strefę, dając sygnał na spadki, tak, czyli mamy tą wiedzę darmową, nie tylko darmową, bo tą wiedzę możecie gdzieś spotkać na szkoleniach. Oczywiście ja nie neguję tego, bo te formacje, jeżeli chodzi o formację głowy z ramionami, to jednak ta formacja z tych wszystkich formacji cenowych oczywiście ma jakąś tam sprawdzalność, ale ogólnie sprawdzalność formacji cenowych jest na poziomie około 50% z tego, co usłyszałem, jeżeli chodzi o statystyki na jednym z nagrań z Fibonacci Team Polska. Także skuteczność jest bardzo mała, a te formacje częściej służą do tego, do manipulacji, co miało właśnie to miejsce w tym przypadku. Często słyszycie na moim kanale manipulacja, manipulacja, ponieważ ja posługuję się tą manipulacją i staram się ją wykorzystywać w swoim tradingu i iść razem właśnie z grubasami czy bankami. Akurat bankami już nie, bo na Forexie nie traduję, ale bardziej pod kątem kryptowalut. No i zobaczcie, co się stało, tak? Kurs przebił te poziomy, wrócił tutaj tak samo, wrócił sobie do tej strefy, wrócił sobie do tej strefy. Co teraz się wydarzyło? Zresztą pokażę Wam to może na odwróconym wykresie, będziecie widzieli to lepiej. Zobaczcie, no wygląda to niemalże identycznie. Niemalże identycznie. Mamy spadki, mamy spadki, mamy ramię, mamy ramię, mamy głowę, mamy głowę, mamy linię wsparcia dla ceny, oporu dla ceny w tym momencie. Wybity impuls, wybity impuls, zejście niżej, zejście poniżej tego oporu dla ceny. Tak, tutaj cyk, to samo co tutaj. Wybicie, przejście przez ten poziom i zobaczcie, to samo się wydarzyło tutaj. To może skasuję teraz. Cyk. Wybicie impulsem. Jeszcze prawdopodobnie, żeby to takie było na 100% tak jak tutaj, to jeszcze być może zobaczymy jeszcze chwilowy impuls mocniejszy i wtedy zejście tak jak to miało miejsce na tych poziomach. I z tych poziomów wtedy zobaczyliśmy spadki. Pytanie, czy również teraz z tych poziomów zobaczymy spadki. Jeżeli tak, to moim przystankiem, jeżeli chodzi o rozpoczęcie potencjalnych wzrostów jeszcze, to będą okolice 8600. Także mamy obraz tego, jak to wyglądało w kwietniu, jeżeli chodzi o tą fałszywą głowę z ramionami, ale z drugiej strony mamy halving i potencjalne wzrosty, których wszyscy oczekują. A wiecie, jak jest, kiedy wszyscy oczekują wzrostów, Kiedy wszyscy nastawiają się na wzrosty, to może być zupełnie inaczej. Oczywiście jest spora szansa na to, że pójdziemy w górę, tak samo jest spora szansa, że pójdziemy w dół. Natomiast trzeba obserwować. Wiecie, co robić, jeżeli zobaczycie coś takiego. Jeżeli zobaczycie coś takiego, to dla mnie to będzie nic innego jak właśnie tutaj zejście. Zobaczcie, tutaj zeszli do tego prawego ramienia, te prawe ramię mogą wybić i zejść jeszcze niżej. Być może wtedy wrócą do tego trójkąta. Zobaczcie, że teraz sobie zobaczmy to na większym ekranie, na większym interwale. Widzimy, że tworzy nam się tutaj trójkąt. Po tym impulsie wzrostowym raz, dwa, trzy szczyty już tutaj, tak? Trzy razy kurs się odbił od tego poziomu i mamy dwa razy tutaj odbicie na tej linii bandzie dolnej. Także możliwe jest zejście niżej jak najbardziej. Ja mam tutaj wyznaczone swoje strefy na ewentualne kupno jeszcze chwilowe przed kolejnymi spadkami, ponieważ finalnie myślę, że po halvingu zobaczymy mocniejsze zejście, ale oczywiście czas zweryfikuje. Nie myślimy życzeniowo, nie życzymy sobie, mówiłem o tym właśnie w poprzednim materiale, o moich błędach tradingowych, życzeniowych, jak to poskutkowało tym, że zamiast zarabiać, to po prostu nie zarabiałem. Także analizujemy to, co się dzieje i reagujemy w odpowiednim sposób. Natomiast widzimy teraz, że zaczynamy wychodzić z tej linii trendu, z tej górnej bandy i pytanie, w jaki sposób się kurs zachowa po wybiciu tej strefy, czy będzie to fejkowe wybicie i zobaczymy od razu później czerwoną świeczkę spadkową engulfing obejmującą, czy przebijemy kolejne poziomy, ponieważ tutaj widzimy, mamy również wsparcie dla ceny. Co weźmiemy na interwale mniejszym, to możemy zobaczyć, że mamy podwójny szczyt, że jest to również poziom do wybicia dla ceny. Dlatego widzieliście tutaj wcześniej miałem narysowane takie czerwone i czerwone i czarne linie, ponieważ pierwszy scenariusz był taki właśnie, że dojdziemy dotąd i zaczniemy z tego poziomu spadać, aby pójść później w górę, albo przebijemy te poziomy i zejdziemy niżej. Jeżeli chodzi o scenariusz spadkowy, jaki możemy zobaczyć i na co musimy się przygotować, to pamiętajcie, aby obserwować strefę, tą strefę tutaj tych dwóch knotów. To jest strefa, po której w wybiciu możemy zobaczyć mocniejsze zejście minimum do okolic 8000. Chociaż zobaczmy sobie, być może to będzie krótszy ruch, gdybyśmy rozciągnęli sobie zniesienie Fibonacciego.
to możemy zejść właśnie na przykład do tych poziomów. Tutaj widzieliśmy, mieliśmy mocne zatrzymanie ceny, mocne zatrzymanie ceny przed tym impulsem wzrostowym. Jest to również strefa tutaj wsparcia dla ceny 7800, tak, czyli ważny punkt widać respektowany plus zniesienie Fibonacciego. Więc po wybiciu 8400 możemy zobaczyć zejście właśnie tutaj mniej więcej 7800 i kontynuować wzrosty, a po przebiciu tych poziomów powinniśmy zobaczyć naprawdę, naprawdę wtedy mocne, mocne spadki. Ale o tym będziemy rozmawiali, jeżeli się to wydarzy. Natomiast jeżeli chodzi o kontynuację wzrostów, no to teraz mamy opór dla ceny na tym poziomie plus linię trendu spadkowego długoterminowego, bardzo długą linię trendu z 2019 roku z czerwca. Widzimy, że już mamy trzy dotknięcia tej linii, tak, czyli pierwszy początek, dwa dotknięcia, czyli jest to linia respektowana przez cenę. Także musimy to obserwować i po wybiciu tego poziomu, przykładowo, jeżeli byśmy przebili ten poziom mocnym impulsem, przetestowali ten poziom i zobaczymy kontynuację, no to następny przystanek to jest 10 tysięcy. 10 tysięcy, ten poziom, który mam tutaj wyznaczony, ewentualnie 10 400. No ale musimy to zobaczyć, co się wydarzy w najbliższych dniach. Jutro kolejny film na temat platformy SnapEx, na temat tradingu na platformie SnapEx, więc też zobaczymy sobie, jak wygląda analiza i zobaczymy, co się wydarzyło, jeżeli chodzi o te poziomy. Kto wie, być może realizuje się ten scenariusz z dojściem do nawet 18 tysięcy, o którym mówiłem w poprzednich materiałach. Bardzo mało realistyczny, ale wykres wygląda identycznie jak w 2015 roku. Z pominięciem tej głowy z ramionami fałszywej, ale być może właśnie to była zmyłka dla wszystkich, żeby powybijać trochę stop lossów, powybijać tych grających na wzrosty, powybijać tych grających na spadki i właśnie zacząć kontynuację. Także wiecie co robić, w jaki sposób reagować, jeżeli chodzi o przebicie tych poziomów. Jeżeli przebijemy te poziomy, nie będziemy mieli gwałtownego. Także podsumowując tą część, jeżeli chodzi o darmowe formacje, darmową wiedzę, nie tylko darmową, ale tak mówię darmową, ponieważ możecie ją znaleźć na wujka Google. Chodzi o te wszystkie formacje cenowe. One zostały, zobaczcie, one zostały stworzone, są dostępne tutaj po to, żeby banki wiedziały, gdzie są wasze stop lossy, gdzie wchodzicie, gdzie ustawiacie swoje take profity. To jest wszystko to jest właśnie ta manipulacja, o której mówię. Większość z Was nie wie, o czym mówię, ponieważ Większość traderów zagrywa tradycyjne formacje, czyli właśnie mamy formację trójkąta w tym momencie, tak, która sugeruje nam wybicie tych poziomów, to daje nam, to jest potencjalny sygnał na wzrosty, ale to może wyglądać równie tak, że zejdziemy wyżej, będą te wzrosty i nagle zobaczymy strzałę w dół, tak, czyli była manipulacja, tutaj zachęta na te wzrosty, tu ludzie poustawiają swoje stop lossy, mają swoje stop lossy tutaj, a tak naprawdę będzie chwilowy wzrost, a potem strzała w dół. Jeżeli tak będzie, no to zobaczymy bardzo mocne wtedy spadki z tych poziomów. Ale obserwujemy, obserwujemy, wiemy, co robić, jeżeli cena przebije dany obszar, jeżeli przebije te poziomy, no to musimy obserwować już wtedy sobie 10 tysięcy przykładowo, 10 100, te okolice linii trendu, też tego wzrostowego, plus tutaj mamy właśnie zniesienie Fibonacciego, 127% tego całego impulsu, więc to są poziomy do reakcji ceny, a zobaczymy, co dalej. Nie będziemy tutaj wróżyć z fusów, niech cena da nam potwierdzenie, niech Bitcoin da nam potwierdzenie, co będziemy robić dalej. Ja aktualnie jestem w pozycji wzrostowej. Część pozycji na BitMEXie. Na BitMEXie w nocy mi się pozycja zamknęły, w zasadzie to dzisiaj o 5 rano. Przez przypadek wstałem i źle przestawiłem, znaczy nie przez przypadek wstałem, tylko przez przypadek źle przestawiłem stop loss. Właśnie tutaj mi wybiło niestety całą pozycję, ale na Snapexie mam otwartą pozycję z dźwignią 25 i dużym kapitałem 15 dolarów. Na koncie demo, na którym gramy, pozamykało mi pozycję, nie wiem, o co chodzi, muszę napisać do nich. W każdym bądź razie jak najbardziej wzrosty są możliwe. 10-11 tysięcy myślę, że są w zasięgu przed halvingiem jak najbardziej. Aczkolwiek to jest tylko moje zdanie, pamiętajcie, że to nie jest porada inwestycyjna i nie sugerujcie się tym, o czym tutaj Wam mówię, to nie są sugestie, tylko moja i wyłącznie opinia na temat aktualnej sytuacji na Bitcoinie. Pokazuję Wam tą manipulację po to, abyście zaczęli myśleć troszeczkę inaczej, a nie tak jak większość. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie przydatny. Jeżeli tak, to zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, napisz, co myślisz o tym, o czym wspomniałem, czyli o manipulacji, czy chociażby o tych kierunkach, które widzimy, jak Ty to widzisz dla siebie, jeżeli chodzi o potencjalną cenę przed halvingiem. Jeżeli interesuje Cię edukacja związana z rynkiem kryptowalut, korzystanie z sygnałów, z możliwości sygnałowych już podczas tej edukacji zarabiania, no nieźle, nieźle chłopaki zarabiają, dobrze się zarabia, nie powiem, to napiszcie do mnie na priv. Zobaczcie materiał, który zostawię właśnie teraz z podsumowaniem zeszłego tygodnia. Jeżeli Was to interesuje, edukacja krypto, zarabianie na sygnałach na wzrosty i na spadki, to zapraszam do kontaktu. Niech Bitcoin będzie z Tobą. Piona.